Czy two B two T naprawdę jest takie niebezpieczne? Ogólnie zauważyłem, że wielu twórców na polskim YouTubie, stricte bardziej zagranicznych, przedstawia two B two T jako śmiercionośny serwer, na który jak wejdziesz, to od razu wiecie, giniesz, hakują ci komputer, przyjmują kontrolę nad tobą i wiecie, Bóg wie, co jeszcze się dzieje. Oczywiście ja też mówiłem, że jest to taki śmiercionośny serwer, że najstarszy serwer anarchii, wiadomo, ale po jakimś czasie grania, teraz naszła mnie taka dygresja, że kurczę, two B two T tak naprawdę jak wyjdziesz ze spawna, dla takiego zwykłego gracza, jeżeli wyjdziesz ze spawna, no to tak naprawdę grasz sobie normalnie, rzadko się spotyka gracza, nikt cię nie zhakuje. Jeżeli jesteś takim zwykłym graczem, grasz sam czy tam z kolegą, no to jakby nic ci się nie dzieje, prawda? Natomiast jeżeli jesteś w większej grupie, jakiejś organizacji czy coś, macie na pieńku z jakąś inną grupą, no to wtedy mogą się zadziać takie sprawy jak hakowanie, jakieś tam exploity różne. No tutaj już może pójść grubo. Ostatnio była akcja, że jakiś dwudziestopięcioletni gracz two B two T umówił się z piętnastoletnią graczką two B two T. No tutaj już coś grubo poszło, nie znam tematu dokładnie, ale no widzicie, takie rzeczy się tam zdarzają. Ogólnie nie jest to śmiercionośny serwer dla takiego typowego gracza, ale jeżeli przychodzi co do czego, to ci gracze potrafią użyć niestandardowych rzeczy, typu jakieś cheaty właśnie, włamywanie się, hakowanie, także no radzę uważać. W tę sobotę nowa edycja Box P V P na King M C.